Dobry, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie pod tytułem Kosmetolog ocenia nowości kosmetyczne. Moi drodzy, Wasz dziennikarz nigdy nie zawodzi. Dzisiaj porozmawiamy sobie o najnowszych nowościach, które wyszły na rynek kosmetyczny. Są tutaj kosmetyki, które są naprawdę wielkim, wielkim odkryciem i wielkim hitem kosmetycznym, jak i również produkty, które nie są warte nawet spoglądania na nie. Więc jeżeli Was taka tematyka interesuje, zapraszam do oglądania dalej. Moi drodzy, nasza polska firma basiclab ma się czym pochwalić. Teraz, w tym okresie, wypuścili genialną nowość kosmetyczną. Jest to dosłownie odkrycie kosmetyczne i świetne remedium dla skór tłustych, problematycznych i trądzikowych. Mianowicie firma basiclab wypuściła serum Aestheticus, serum zmniejszające niedoskonałości z niacynamidem o stężeniu pięć procent albo o stężeniu dziesięć procent. Dodatkowo z prebiotykami i z filtratem z wody ryżowej. Jest to dopiero nowość, która ma być w sprzedaży bodajże, jak dobrze pamiętam, od tego piątku, ale jeżeli się mylę, to bardzo proszę, abyście mnie poprawili. Jest to nowość, która jest skupiona przede wszystkim na zaskórniki, na niedoskonałości, na częste zapychanie się skóry. Jeżeli wasza skóra bardzo często się zanieczyszcza, często się zapycha, to jest to idealne serum regulujące. Co nam mówi producent o tym serum nowości basiclab? Odpowiednie dla skóry z trądzikiem i niedoskonałościami. Raz. Z rozszerzonymi porami. Dwa. Z bliznami potrądzikowymi. Trzy. Z przebarwieniami posłonecznymi i hormonalnymi. Cztery. Bez prężystości i utraconą elastycznością. Pięć. Z pierwszymi oznakami starzenia się skóry. Sześć. Niacynamid wykazuje silne właściwości rozjaśniające przebarwienia. Reguluje funkcjonowanie gruczołów łojowych. W pierwszej fazie działania niacynamidu jak najbardziej może nastąpić wysyp. Ale on powinien się w ciągu miesiąca tak już neutralizować, neutralizować, aż całkowicie zaniknąć. Dodatkowo niacynamid wykazuje silne właściwości przeciwzapalne, jak i również reguluje funkcjonowanie gruczołów łojowych, o czym przed chwilą Wam powiedziałem, co przedkłada się na nadprodukcję sebum, czyli nadprodukcja sebum jest zdecydowanie zmniejszana. Dodatkowo, moi drodzy, mamy tutaj prebiotyki. Są to składniki, które są silnie przeciwzapalne, które działają silnie przeciwzapalnie, bardziej się tak sprecyzuję, jak i również chronią nasz mikrobiom skóry. Także jak najbardziej dodatkowo prebiotyki silnie odbudowują barierę hydrolipidową, regenerują naszą skórę i zapobiegają przed ucieczką wody z naskórka. Także jak najbardziej. Dodatkowo mamy tutaj filtrat z wody ryżowej. Jest to składnik, który wykazuje mocne właściwości nawadniające, hydratujące skórę, czyli równoważące poziom nawodnienia, jak i również nawilżenia skóry. Nawodnienie a nawilżenie skóry to są dwie odrębne sprawy. I jak najbardziej filtrat z wody ryżowej wykazuje takie właściwości jednocześnie nawadniające i nawilżające.
I teraz, moi drodzy, przechodząc do głównego składu tego produktu, tego serum marki Basiclab, to skład tego produktu jest następujący. Mamy wodę, mamy tutaj filtrat z wody ryżowej, jak najbardziej. Mamy propanediol na trzecim miejscu w składzie, czyli mamy nośnik przenikania substancji czynnej w głębsze warstwy skóry, czyli składniki aktywne penetrują, także jak najbardziej jest w porządku. Mamy niacynamid, jak najbardziej. Po niacynamidzie, po witaminie B trzy mamy inulinę, która wykazuje silne właściwości przeciwzapalne, odbudowujące barierę hydrolipidową, jak i również przyspiesza redukcję stefanów, także jak najbardziej. Później mamy butylenglikol, mamy następny nośnik przenikania substancji aktywnych w głąb skóry i tutaj zastosowanie większej ilości niż jeden nośnik ma duży sens. Im więcej nośników przenikania substancji aktywnych w głębsze warstwy skóry w jednym produkcie, to mamy stuprocentową pewność, że te wszystkie składniki aktywne zostaną zaabsorbowane, wessane w naszą skórę bardzo głęboko i będą działały efektywnie. Później mamy pentylenglikol, trzeci nośnik przenikania substancji aktywnych. Także jak najbardziej trzy nośniki to już jest maks. I tutaj mamy stuprocentową pewność, że każda substancja aktywna spenetruje w głębsze warstwy skóry, co przekłada się na długofalowe, długoterminowe efekty. Później mamy glicerynę, humektant, który wiąże wodę w naskórku. W porządku. Później mamy w składzie alfa-glukan, który działa regulująco na funkcjonowanie gruczołów łojowych, silnie przeciwzapalnie, jak i również równoważy poziom nawilżenia w skórze. Jak najbardziej. Później mamy w składzie zagęstnik, zagęstnik, zagęstnik. Później w składzie mamy kofeinę, która drenuje naszą skórę, która usuwa oznaki zmęczenia z naszej skóry. Także jak najbardziej mamy tutaj taką synergię substancji o właściwościach silnie nawadniających, nawilżających, przeciwzapalnych, jak i również odświeżających wygląd naszej skóry. Mówimy tutaj również o niwelacji oznak zmęczenia. Cud bajeczka. Później mamy pantenol i mamy gumę ksantanową i konserwant, moi drodzy. Polskie odkrycie kosmetyczne. Kosmetyk jest tak zbilansowany, tak przemyślany w kwestii tworzenia formuły kosmetycznej, że głowa mała. Mamy tutaj nie dość, że składniki regulujące, mamy składniki przeciwzmarszczkowe, mamy składniki odbudowujące barierę hydrolipidową, mamy składniki nawadniające i nawilżające, jak i również odświeżające wygląd skóry. Ten produkt jest hitem kosmetycznym. Ja Wam powiem to śmiało. Marce Basiclab ta nowość kosmetyczna zdecydowanie się udała. To serum ma być dostępne w dwóch pojemnościach i o dwóch stężeniach, czyli mamy tutaj pojemność piętnaście mililitrów, która będzie kosztowała około osiemdziesiąt pięć złotych i pojemność trzydzieści mililitrów, której cena będzie przekraczała ponad sto złotych.
I mamy tutaj stężenia pięcioprocentowe niacynamidu i dziesięcioprocentowe. Inny skład produktu, generalnie rzecz biorąc cała baza produktu zarówno pięcioprocentowego stężenia niacynamidu, jak i również dziesięcioprocentowego jest bez zmian, czyli skład produktu się nie zmienia, formulacja produktu jest ta sama, tylko stężenie niacynamidu jest większe albo niższe. Jak najbardziej śmiało polecam Wam tą nowość kosmetyczną. Rewelacja. W drogerii Rossmann pojawiła się nowość kosmetyczna od marki Tołpa. Pure Trends jest to linia kosmetyczna, która rzekomo ma być naturalna. W asortymencie tej firmy mamy boostery do twarzy, kremy do twarzy, żele myjące. Powiem Wam tak, niczego dobrego po Tołpie się znów nie spodziewałem i znów się po prostu załamałem, jak spojrzałem na składy. Liczyłem szczerze na to, że Tołpa weźmie inne uwagi do serca, z tego względu, że inne firmy pokazały, że mogą stworzyć fajne formuły kosmetyczne i z fajnymi składami, na przykład A A, na przykład Bielenda. Jak najbardziej. Udało im się, udało im się i warto to chwalić. To warto chwalić, ale Tołpie jak zwykle nie wypaliło. W kosmetykach Pure Trends od Tołpy występują składniki następujące. Akrylates kopolymer, akrylodimetyltaurat kopolymer, sodium poliakrylate, polimery i mikroplastiki. I to jest zależne od produktu, czyli na przykład w żelu do mycia twarzy mamy akrylates kopolymer, na przykład w boosterze mamy sodium poliakrylate, więc warto na to szczególnie zwracać uwagę. Więc tej nowej linii kosmetycznej Tołpa Pure Trends, no niestety nie polecam. Bardzo szkoda i jedna wielka szkoda, ponieważ inne firmy naprawdę się postarały w tym roku. Pokazały, że stworzyły naprawdę bardzo fajne kosmetyki i fajne formuły, ale Tołpa jak zwykle zawiodła. Nie polecam. W internecie zawrzało. Resibo wypuściło nie dość, że miesiąc temu krem B B, to i teraz wypuścili dwa balsamy rozświetlające, które można kupić na stronie Resibo, można kupić je w drogerii Contigo. Są to balsamy do ciała rozświetlające, które podkreślają naszą opaleniznę, świetnie skórę nawilżają i rewitalizują. I pierwszy balsam, który wezmę pod lupę, jest to balsam do ciała rozświetlający Superstar Resibo. Kosztuje dziewięćdziesiąt osiem złotych i dziewięćdziesiąt dziewięć groszy. Resibo, można śmiało powiedzieć, jest to marka luksusowa, także ta cena nie robi na mnie wrażenia. Składniki aktywne nie są jakieś szczególnie drogie zastosowane w tych kosmetykach, ale Resibo ma taki brand, że jest to marka luksusowa. I jeżeli chodzi o specyfikację tego balsamu Superstar, jest ona następująca. Przepiękne rozświetlenie i zdrowy złoty odcień na ciele. Superstar Body Balm działa jak filtr, który wyrównuje wszelkie niedoskonałości i przebarwienia. Daje optyczny efekt wyszczuplający. W ten optyczny efekt wyszczuplający to ja bym tutaj nie wierzył zdecydowanie, ale okej. Doskonale wygląda też na zdjęciach. Balsam jest lekki na skórze, poprawia jej koloryt i podnosi poziom nawilżenia. Okej.
I jeżeli chodzi o skład tego balsamu, jest on następujący. Woda, emolient, humektant gliceryna, propanediol nośnik przenikania, propanediol dicaprylate, następny nośnik przenikania i jednocześnie emolient, cud bajeczka, olej jojoba, mika, skwalen, jak najbardziej jest w porządku, cetearyl alkohol emolient, mamy zagęstnik, mamy olej z winogron, mamy zagęstnik, mamy emolient, mamy tokoferol, witaminę E, mamy olej z nasion słonecznika, jak najbardziej, mamy zagęstnik, mamy gumę ksantanową, która nam zagęszcza produkt, mamy emolient, mamy emolient, mamy benzyl alkohol, który konserwuje nam kosmetyk, kwas dehydrooctowy, który reguluje odpowiednie pH produktu, także jak najbardziej. Później mamy tutaj regulatory pH w dalszym ciągu, mamy chelator, mamy kwas cytrynowy, który reguluje nam pH produktu, mamy zapach, mamy kompozycję zapachową i barwniki. Skład jest bezpieczny. Skład jest bezpieczny. Cena, już Wam wyjaśniłem, dlaczego jest taka wysoka, to jest brand, to jest Resibo, ok. Ale skład jest bezpieczny, więc jeżeli poszukujecie takiego bezpiecznego balsamu rozświetlającego, podkreślającego Waszą opaleniznę, Waszą karnację, jak najbardziej śmiało polecam. I następnym balsamem marki Resibo, bo oni wypuścili dwa, jak już Wam wcześniej powiedziałem, jest to następny balsam Master Touch i jest to balsam też nawilżający i regenerujący. Rozświetlona i zdrowa skóra, jak po najlepszym zabiegu kosmetycznym. Mieszanka różnych odcieni rozświetlających drobinek tworzy na skórze taflę idealnie dopasowującą się do każdej karnacji. Balsam jest lekki na skórze, poprawia jej koloryt i podnosi poziom nawilżenia. Cera staje się gładka i miękka w dotyku. Skóra przepięknie mieni się w każdym świetle, dopełnieniem świeży, orzeźwiający i bardzo subtelny zapach ananasa. Szkoda, że subtelny, no ale coś za coś, oczywiście, żeby tutaj zastosowali mniej kompozycji zapachowych, bo ja szczerze powiedziawszy zapach ananasa kocham, tak samo jak i kokosa, <laughs> bez kitu. I jeżeli chodzi o skład tego balsamu, jest on następujący. Woda, emolient, humektant gliceryna, propanediol nośnik przenikania, propanediol dicaprylate, następny nośnik przenikania, jednocześnie emolient. Mamy olej jojoba, mamy mikę, mamy skwalan, skwalen, także jak najbardziej nie ma żadnego problemu. Mamy cetearyl alkohol emolient, mamy emolient, mamy olej z winogron, mamy emolient, mamy tokoferol, witaminę M, mamy olej z nasion słonecznika, mamy gumę ksantanową, która nam zagęszcza kosmetyk, mamy emolient, emolient, benzyl alkohol, który konserwuje kosmetyk, kwas dehydrooctowy, który reguluje nam pH produktu. Tutaj regulatory konsystencji i pH produktu, mamy tutaj również chelatory, mamy kwas cytrynowy, który reguluje pH produktu, zapach, kompozycję zapachową i barwniki. Skład jest identyczny, tak samo jak w balsamie Superstar, także również jest wzorowy. Także nie pozostaje mi nic innego, jak Wam śmiało polecić te balsamy nowości od Resibo. Śmiało polecam.
W perfumeriach Douglas i Sephora wyszła nowa linia kosmetyczna od Shiseido. Marka, która testuje na zwierzętach, marka, która pakuje zwykłe śmieci w swoje kosmetyki i nie jest warta nawet grosza. I teraz Shiseido wypuściło nową linię. Vital Perfection Uplifting and Firming Day Cream. Krem kosztuje pięćset czterdzieści pięć złotych za pięćdziesiąt mililitrów. Posłuchajcie, ten opis muszę wam przeczytać. Naprawdę, muszę. Vital Perfection to proaktywna linia pielęgnacyjna dla efektu zliftingowanej, napiętej i pełnej blasku cery. Natychmiastowo regeneruje skórę dla jaśniejszej, jędrniejszej i bardziej odpornej skóry. Zainspirowana przez najnowsze holistyczne doniesienia naukowe z dziedziny badań skóry i innych związanych ze zdrowiem. Shiseido opracowało rewolucyjne, wieloaspektowe rozwiązanie rewitalizujące skórę, które odradza jej potencjał regeneracyjny. Okay. Kontroluje czynniki powodujące szarość skóry. Okay. Nierównomierny koloryt i zmiany pigmentacyjne. Bardziej jędrna, zliftingowana i równomierna skóra. Cud bajeczka. Lecę do Douglasa. Tutaj skóra staje się jędrniejsza, rozświetlona po czterech tygodniach stosowania. Ok. Patrzymy na skład kremu za pięćset czterdzieści pięć złotych. Przypominam. Skład tego kremu. Masakra. Jak zwykle. Woda, nośnik przenikania, gliceryna, zagęstnik, emolient łatwo zmywalny, silikon, dimeticone. W porządku. Emolient, zagęstnik, oktokrylen, filtr przeciwsłoneczny. Zagęstnik, zagęstnik, fenyltrimeticone, mikroplastik, zagęstnik, izoheksadekan, pochodna parafiny. Zagęstniki, regulatory konsystencji produktu, żeby ten krem sprawiał wrażenie takiego bogatego, luksusowego, przyjemnego, jedwabistego. Ok. Później mamy polwinyl alkohol, który występuje w maseczkach peel off i on właśnie tutaj ma dawać ten sztuczny efekt liftingu. Wow! Później mamy meticonę silikon. Później mamy gumę ksantanową, która nam zagęszcza produkt. Mamy zapach, mamy celulozę, mamy witaminę E już po zapachu. Zagęstnik, zagęstnik, mikroplastik, hydrolat z róży damasceńskiej, zagęstnik, rakotwórcze B H T, cud bajeczka. Zagęstnik, tetrasodium E D T A, chelator, który rozwala barierę hydrolipidową. Brawo. Kofeina, wyciąg z lawendy, tokoferol, witamina E, kompozycje zapachowe, czekajcie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć kompozycji zapachowych, cud bajeczka. Zagęstnik, wyciąg z oliwek, jak najbardziej, wyciąg z alg, celuloza, wyciąg z zielonej herbaty, to już jest na samym końcu składu tego bardzo długiego. Później mamy wyciąg z rozmarynu, wyciąg z rozmarynu, hydrolizowany jedwab, polikwandernium pięćdziesiąt jeden, oblepiacz, oblepiacz, regulator konsystencji.
Krem odmładzający za pięćset czterdzieści pięć złotych. I co mamy tutaj w składzie? Rewolucyjną technologię odmładzania dla efektu zliftingowanej skóry. Zliftingowany to będzie nasz portfel, po pierwsze. Dodatkowo kupnem tego kremu przekładamy rękę do testów na zwierzętach, czyli oczywiście rzecz jasna pieniążki wędrują również na dalsze testowanie produktu na zwierzętach, jak i również no, skład jest bezwartościowy. Gdzie my mamy tutaj najnowsze technologie odmładzania? Jedna wielka kpina. Produkt jest niewarty zainteresowania i niewarty swojej ceny. Następna nowość, która jest w drogerii Douglas, jest to podkład Dior Skin Forever Summer Skin Podkład. Kosztuje dwieście pięć złotych. Posłuchajcie. Dior stworzył swój letni podkład Dior Forever Summer Skin, zapewniający efekt naturalnej i nieskazitelnej cery, zdrowy blask skóry muśniętej słońcem oraz dwudziestoczterogodzinną trwałość. Nawet w upalne dni. Okej. I jeżeli chodzi o skład tego podkładu, <laughs> jest on następujący. Woda, zagęstnik, butylenglikol, nośnik przenikania, humektant, gliceryna, humektant, zagęstnik emolient, polisorbat, zagęstnik, poliakrylatek rozpolymer sześć, mikroplastik, dziękujemy, nośnik przenikania, nośnik przenikania, nośnik przenikania, zagęstnik, guma ksantanowa, zapach, kompozycja zapachowa, emolient, zagęstnik, zagęstnik, barwniki, filtr przeciwsłoneczny i konserwant. Podkład jest bezwartościowy. Mamy tutaj mikroplastik, same zagęstniki i tylko i wyłącznie barwniki. Dodatkowo marka Dior testuje swoje produkty na zwierzętach, także marka nie jest godna uwagi, jak i również ten ich cudowny letni podkład Summer, który oczywiście rzecz jasna posiada w swoim składzie składniki silnie komedogenne, które mogą powodować totalne zapchanie skóry tłustej, problematycznej i trądzikowej. Jak i również może on sprawiać wrażenie takiej skóry niedotlenionej, pozbawionej blasku. Ponieważ jeżeli nasza skóra jest oblepiona taką ilością oblepiaczy, to ja się wcale nie dziwię, że nasza skóra ma prawo wyglądać ziemiście. Nie polecam. Więc moi drodzy, posłuchajcie, to są nasze kolejne nowości kosmetyczne. Jak już Wam powiedziałem, w edycjach tych filmików będę poruszał po pięć maksymalnie nowości kosmetycznych. Także widzicie, mamy tutaj cudenka i perełki, mamy Basiclab, mamy Resibo, cud bajeczka. Nieudana Tołpa, nieudany Shiseido, nieudany Dior. Ale cóż, takie jest życie, idzie się dalej. Więc jeżeli Wam się ten film podobał, zostawcie łapkę w górę, trzymajcie się ciepło, do następnego, hej!